Tak jest, ruszyła trasa koncertowa Palion Kolory, nowa trasa, lepsza niż poprzednie, lepsze piosenki, więcej energii. Zapraszam, naprawdę będzie coś fenomenalnego. Już bilety są dostępne, link w opisie. Ale moi drodzy, dzisiaj zobaczymy, który na przykład tym razem Lajonek jest prawdziwy i z nami jest Leonidas Oleckowidas oraz
Leonidas.
Siema!
Lajonek prawdziwy, teraz jeszcze wiem. No jest, tak, no wiadomo, że tu jest Bolowski, bo jest tęcza, moi drodzy, i będziemy musieli odgadnąć, który Lajonek jest prawdziwy.
Siema.
Olek jeszcze się musi zamienić, a ja idę za róg. O Jezu, to będzie trudne. Będę musiał zidentyfikować, widzowie, ich, kto jest prawdziwy. Mieszajcie się tam, mieszajcie, a widzowie wy oczywiście wbijajcie sobie na Palion Style'a, tam macie mnóstwo fajnych gadżetów typu ciuszki i mogę wam zdradzić, widzowie, czy wy to widzicie? A, nie mogę! Mam lajonka w ręce, zobaczcie, jaką ma grzywę. Nie widzę, to jest chyba moja ulubiona maskotka, nie? Zobaczcie, jaki słodki. I sobie tak siedzi, o. Nie no, nie mogę, widzę, coś fenomenalnego. Wbijajcie, mnóstwo fajnych rzeczy. No i na koncerty was zapraszam. Maj, czerwiec, to już jest niedługo. Ja cię kręcę, ale będzie energia. Napiszcie, kto będzie, kto już ma bilecik w komentarzu.
Gotowi?
Postaram się przypiąć serduszko. Gotowi? No to do startu.
Cookies.
<laughs>
Nigdy nie zgadniesz.
Dobra. To. Ale to, widzicie go?
No, widzimy.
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 Powąchajcie go, powąchajcie go.
No, wącham.
To jest prawdziwy lajonek.
Nie jest.
Nie jest.
Nie?
Nie.
Nie, to jest fejkowy lajonek.
Dobra, zostań tu, ty jesteś prawdziwy.
Chyba to nie on.
Chodźcie, chodźcie, chodźcie tutaj.
No.
Trójca. Okej.
Tak.
Okay. No dobrze. <laughs> Tego. Co tak stoi wszyscy? Nikt nie ma tego ADHD? <laughs> Co?
<laughs> No nagle każdy spokojny.
Nagle Leon odłożył klawiaturę 5 metrów od biurka chyba.
<laughs>
Tak!
<laughs> Dobra, poczekajcie. Dobra. Bolo, Bolo, chodź tu!
No.
Idę.
Idę.
Też idę.
Czemu Bolo nic nie mówi?
Idę.
Coś się stresuje.
Idę.
Bolo, Bolo, podskocz! Okej, to na pewno nie był Bolo, to na pewno.
No i co ci to dało?
Czekaj, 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 musi mieszać. No przestańcie mi tak robić, mi się mieszacie! <laughs> Stójcie, stójcie w miejscu, nie możecie mnie brać, koniec! Jesteście poza, dobra, chodźcie tutaj. Okej, jak mam talent.
Bo Simon mówi.
Bolo, podskocz! Okej, nie, nie. <laughs>
<laughs>
Dobra, chodź, bo do mnie, Bolo, chodź, do mnie, Bolo, chodź.
<laughs> Ale gałąź ze mnie.
Okej, ktoś wpadł do wody, kto jest nubem? Kto jest
<laughs>
Olek.
nubem? Olek.
No weźcie, no czemu zawsze...
Albo Bolo wskoczył do wody.
To na pewno Olek, to na pewno Olek
Dobra, dobra,
Sam skoczyłeś do
skoczył.
strzelam, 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 chodź tutaj.
wody!
Strzelaj, strzelaj.
Ej, nie mogę go podnieść, nie mogę go podnieść akurat, nie wiem, to jest dziwne.
Ja go podniosę. Idziesz do Lionka. Albo nie, ty będziesz tu. O kurde, sprzedałem się!
Okej, to tak.
Ale ty jesteś głupi!
Mieszanie!
Leon, ale ty jesteś głupi!
Mieszanie! Mieszanie!
No nie no, który to teraz jest?
Mieszanie!
<laughs>
Dobra, spokojnie, to jest Bolo. Bolo, idź.
No dobra.
Bolo.
Co?
Idź tam, idź. Albo za...
Dobra.
No, idź tam do Lajonka, ale się nie mieszacie, już wiecie, kto, na kogo powiedziałem.
Spoko.
Teraz już się nie mieszamy. Zostało mi dwóch. Chodź, Leon.
<laughs> Olek, podskocz.
Dobra.
Dobra, to idź ty idź.
No, dobra, no. Gdzie?
No idź, idź. Dobra, to jest Leon, a to jest Olek.
Okej, czyli że... Okej.
Dobra, teraz powiedz mi, czy dobrze trafiłem.
3, 2.
Wydaje mi się, że...
Co? Co ty tu
Nikogo nie
Totalnie chyba nie!
robisz?
trafiłeś.
No, normalnie.
Co ty tu robisz?
Widzisz, łatwo.
Tylko mnie trafiłeś.
Ja nie mogę.
Stary, ty myślałeś, że jestem prawdziwym lajonkiem!
Ale łatwo.
Serio?
<laughs> Serio!
O kurde, no bo ty tę emotkę użyłeś taką, myślałem, że to tylko prawdziwy Lajonek potrafi.
Specjalnie użyłem jej!
Lajonek, ciężko mi jest to... <laughs> Okej, to było dziwne. Ciężko mi jest to powiedzieć, ale Lajonek... Chyba nie śmierdzę, Lajonek.
Nie, nie, nie.
<laughs> Ty, on...
Śmieję się, ja się
No
Aha, to był śmiech!
śmieję po prostu.
dobrze, teraz Lajonek będzie odgadywał Paliona.
No dobra.
Dobra?
Dobra.
Zmieniamy się wszyscy w Paliony, co wy na to?
Jestem szefu teraz!
Dobra, Lajonek, odwróć się od nas.
Zielone, Ej, weź tego kota z głowy!
Weź tego kota, weź tego kota! Weź tego kota, bo będzie wiadomo.
A, kot, kot, kot.
Dobra, mieszanie. Mieszu, mieszu, mieszu. Mieszu, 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 mieszu. Dobra! Chodź, Leonek, chodź, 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 chodź.
Nie bij!
Idę, idę, idę.
Odkryjcie itemy.
<laughs>
Głupi lew.
Dobra.
No, i który to prawdziwy?
Czekajcie, czekajcie.
<laughs>
Który to prawdziwy?
Ja ci mogę powiedzieć, który to prawdziwy.
Który to prawdziwy?
Ten. Ten jest prawdziwy.
Który?
Ten jest prawdziwy.
Nie, prawdziwy jest ten, ten jest
To nie on.
To jest prawdziwy, to jest prawdziwy.
prawdziwy.
Ja wiem, że to on.
Ten jest prawdziwy, ten jest prawdziwy.
Który jest prawdziwy?
Ja wiem, jak on chodzi. Ten jest prawdziwy. Ten.
Który jest prawdziwy?
Ten jest prawdziwy.
To jest prawdziwy.
Zaś się sprzedałeś!
<laughs> No.
Nie, to by było zbyt, zbyt głupie.
O nie, faktycznie!
<laughs>
Myszu, myszu!
Kto kogo trzyma? Kto kogo trzyma?
Olek Bola.
Ja trzymam.
Nie, bo ja trzymam.
<laughs> O kurde.
Olek trzyma.
Nie, Palion jest trzymany.
Okej, no to odznacz go, odznacz go.
Palion był trzymany.
No dobra, no to ja trzymałem go w takim razie.
Mam.
Morderca.
<laughs>
No, Lajonek, musisz
Dobra.
Wylosował mi się.
To tak.
zgadywać.
Bolo, czyli domek jest najlepszy w Palionowie.
Bola.
No i co ci to dało?
I zero ekscytacji, zero ekscytacji, zero jakiegoś...
<laughs>
Nie.
Bola.
Ej, dobra, ja już wiem, który jest Palion, serio.
Ja też, ten.
Też już wiem, który jest Palion, no. <laughs>
Nie wiesz, nie wiesz.
Palion ma ADHD.
Zaufam wam.
Aha, to na pewno jest Palion.
To jest na bank Pepenos.
No dobra, teraz najtrudniejsze się wylosowało.
Ale jest daleko.
No zobaczymy.
Dobra, idziemy pobiegać szybko.
Bolo, po co trzymasz pies?
Tu wokół studni. Za mną, za mną.
Dobra, dobra. Biegnę, biegnę.
Ciekawe, ciekawe, czy Lajonek wszystkich odgadnie. <laughs> Ciekawe.
Stójcie, stójcie!
Ciekawe.
No, stoimy.
No i co?
Dobra, to jest Leon.
Co?
Okej, a tam ostatni to kto to?
Bolo.
Dobra, no to możecie się pojawiać, chłopaki.
<laughs> Ja jestem Olek.
Dobra.
<laughs> Zgadz wszystkich!
Nie!
Ej, wszystkich zgadł!
Co?
Co?
Co jest?
Ty jesteś prawdziwym lwem! Ty masz nohal do tego!
On smród wyczuł od każdego.
Ty masz nohal do tego!
Jak on to zrobił?
Ja nie mogę!
Ej, nie wiem!
Lejonek, mega szacun!
To jest niemożliwe.
To jest tak...
Pierwszy raz w karierze takie coś się wydarzyło.
Nikt nigdy nie zgadł tego.
<laughs> Ty wyglądasz jakbyś, jak nie wiem, jak burak byś wyrastał z ziemi.
Zakopuje się.
No dobrze, w takim razie tym razem...
Teraz Leonidas.
Leonidas? Czy Leonidas zgaduje, tak?
Tak.
Okej. To możemy zamienić się... W kogo?
No, no w Leona.
Kogo wylona?
Misia Gogo.
W Leona?
Nie, macie zamienić się w Olka.
No.
Wola?
No dobra, możemy Wolka, okej, tylko że Leonek nie ma jak się <laughs> zamienić niestety. No ale dobra, też się zamieniam.
Leonek będzie mi pomagać.
No dobrze, dobrze, mamy to.
Już prawdziwy.
Leonek, ty możesz pomagać w sumie coś tam Leonidasowi, ale poczekaj, dobra, pomieszajmy się. Mieszu, mieszu, mieszu. Leonek, nie patrz, nie podglądaj, nie podglądaj.
Misiu!
Nie podglądaj.
Dobra, patrzę.
Gotowi.
Dobra, dawaj.
La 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 li la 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 li la la. Olson.
No, co jest?
Olson.
Olek, jesteś moim bratem, powinieneś mi powiedzieć, kto ty...
Co jest, Olek?
Ej, gdzie jest trzeci Olek?
To jestem ja.
A, dobra, już jest.
To ty?
No.
To podskocz.
Co?
No
O,
Za późno.
skaczę.
skacze.
To trzy olki to nie jeden.
Aha. Haha, dobra,
<laughs>
Nie, Leonek wącha, on oszukuje, nie wąchaj, Leonek, bo ty będziesz wiedział.
Bolson, cicho bądź. Ej, to jest Bolo! To jest Bolo, to jest Bolo.
Okej.
Ale głupek.
Zatrzymaj bądź tu.
<laughs>
O, Olek, dawaj do mnie.
Okej.
Wiesz co? Wydaje mi się, że 3 razy już by tak nie kłamali, więc serio to jest Olek.
Aha, dobra, dobra, ale wiecie co?
Tak jest, tak jest.
<gasps> Ja nie mogę! Jestem geniuszem!
Nie.
Co?
O, parkour! I nie można oszukiwać.
Ale jak oszukiwać?
No nie można.
Ej, to też chciałem to zrobić.
Co to jest za parkour prosty? Aha, ty robisz co, okej.
Ta? Tylko Olek nie zrobi takiego czegoś. Czekaj, ale poczekajcie, poczekajcie.
Wydaje mi się, że nikt nie zrobi w ogóle tej
Dobra.
Ej, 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 ale nie róbcie jeszcze.
No dobra, ale Leon, ty już jesteś świadomy tego, że nikt tego nie zrobi.
Bolo, dawaj ty pierwszy, Bolo, dawaj pierwszy.
Ale Bolo już jest złapany.
Który to jest Bolo?
Nie, Bolo pierwszy. No nie, nie, no dobra,
Dobra,
<laughs>
złapany odpada, tak, złapany odpada.
Idź, idź.
Dobra, to ja idę, ja stoję tutaj w takim razie, jestem złapany.
No, dawajcie, dawajcie.
Dobra, i tu jest koniec parkouru. Zapraszam. Pierw niech zrobi Olek.
No dobra.
Dobra.
Kurde.
Mi się wydaje...
Jaki Olek jest słaby.
Ale kłamca! On by tak nie zrobił! Kurde, kurde. Dobra, i to niby palion.
Jaki Olek jest słaby.
No dobra, dawaj palion.
Kycy, lezie.
Dobra, palion by tak nie... <laughs>
<laughs> Dobra.
Olson, Bolo! Olson, Olson! Dobra, masz jeszcze jedno. <laughs>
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 Kurde!
Jaki ty jesteś słaby!
Gówno!
Nie
No nie
Dobra, ale oszuś!
mogę!
lubię tej gry!
Patrz, jakie to jest proste!
Dobra, to jesteś ty, to ty jesteś Olek, a ty jesteś Palion.
No zgadłeś wszystkich, no zgadłeś wszystkich, tak.
Dobra, pokażcie skiny. Zgadłem? <laughs> Parkour jak
Ja nie mogę, no
Ja nie mogę, no.
zweryfikował.
wystarczyło dać parkour, żeby Olek się wkopał, no.
Tak.
No nie no, najgorsze!
Ja nie, on nawet, ja nie wiem w ogóle, on nawet tutaj nie potrafi doskoczyć.
Tak, on nawet tutaj nie
No, a ty też nie doskoczyłeś, też nie
To...
doskoczy.
doskoczyłeś!
Ale ja specjalnie to robiłem, bo udawałem ciebie, ty kamoniu.
Dobra, teraz mnie zróbmy.
Nie mogę, dobra, dobra, teraz Bolowskiego, okej, to zamieniamy się w Bola. Panie Lejonek, bo ty cały czas wąchasz i zostawiasz nam ślady. I wtedy...
Dobra, dobra, nie odzywam się, nie odzywam się.
Mieszu, mieszu, mieszu! Dobra.
Co?
Gotowi?
Zaczynaj, Olek, zaczynaj, Olek.
Znowu parkour!
To jest oszustwo, to jest oszustwo, no wiadomo, że Olek nie da rady.
Tak jest! Olek! Olek pierwszy.
Dobra.
To.
<laughs>
Ja nie mogę.
Mieszu, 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 panowie, mieszu, mieszu!
Nie!
<laughs>
Co to jest? O nie.
Teraz palion.
Teraz palion.
Ale powoli, po kolei, buraki! Zrobił, zrobił. Ten nie zrobił, ty, chodź tu za mną.
On się tu mieszu! On się mieszać!
Za mną!
Mam go, mam
No
Za mną!
go.
nie!
To jest Olek.
Jakie to jest łatwe, żeby go
Ej, to
Jeszcze raz.
znaleźć, nie wierzę w to.
jest nie fair, nie powinno być parkura!
Ostatni raz masz szansę, jak zrobisz, to może uwierzę, że to nie ty.
<laughs>
Dobra, dobra, robię, teraz to robię, teraz to robię, teraz to robię. Jest, zrobiłem to,
Ej, co jest?
No.
tak jest, udało mi się w końcu.
Nie, to jest Olek i tak, to jest fakt życia.
<laughs>
Olek, powiedz coś.
No, za bardzo się skupił, się nie odzywał.
Powiedz, no właśnie, to jest Olek.
Tak jest, udało mi się, udało mi się.
Mamy Olka, to Olek.
Czemu Bola postawiłeś na ziemi?
Teraz tak, weźmiemy. Za mną, Buraku. Ty.
Dobra.
Dobra, powiedz mi, nie?
Ej, bolo, srola!
Ej, czemu go niesiesz, czemu go niesiesz?
Ej, ty wy tam stać dalej.
No bo mam swojego pana.
Tyłu.
A!
Ty tam?
Nie, tamten stoi dalej tam.
No, ale drugi też, ja tylko z tym chcę pogadać,
Ty wracaj, wracaj.
Czemu go
dobra.
A, dobra, dobra, to ja
niesiesz, czemu go niesiesz?
Ej,
pilnuję.
No bo ja z moim...
ty.
Jestem jak...
Zostaw mojego kolegę.
Powiedz mi, nie? Co tu mam w ręku?
No. Trzymasz maskotkę Bola.
Mleczyk.
Okej. To mamy, to chyba jest palion. Ale nie wiem, wydaje mi się, że to jest palion. Dobra, płyn, ten. Co tu mam teraz?
Dirt.
Kurde, no kłamiec był. Kłamiec! Kłamiec żywe oczy! Kłamiec.
Przecież ja nic nie widzę.
Ale a dobra, a co mam?
Mleczyka zobaczyłem kątem oka.
Dobra, czekaj, a co teraz kopię?
No pewnie dirt.
No piasek.
<laughs> Czekaj, czekaj, kto powiedział piasek? Dobra, to jest palion, na pewno! Ty jesteś palionem!
No na pewno.
Jesteś palionem, ostatni test. Jaki może być ostatni test? Dobra, chodź sobie. Nie, nie, w sumie czekaj, chodź ze mną, chodź ze mną.
A kto ma iść? Kto ma iść?
No i ja mam iść, ale nie wiem w
Ty, palion.
Może ja pójdę, dobra, idę z tobą, Bolo.
sumie czy...
Nie!
Dobra. To idź z nim.
Ja właśnie, czekaj, tu jest drugi, a gdzie jest trzeci? Tam.
<laughs> Jaki on
Czyli...
<laughs>
jest pomieszany, on nie wie teraz,
No.
No to stój tu!
kto kim jest.
Na tym bloku!
On nie wie, kto kim jest.
Stój na tym bloku, Leon.
On nie wie, kto kim jest.
Dobra. Palion? Palion, czyli ty?
No.
Na co patrzysz?
Nie wiem, na piasek pomarańczowy?
Czekaj, skoro ty nie wiesz?
No każdy wie, przecież też każdy to
<laughs>
To jest palion!
widzi.
Znaczy to jest Leon, to jest Leon! A to jest palion! To jest palion, dobra. Tyle, tyle, tyle.
No ja nie byłbym pewny takiej.
A tam jest Olek.
Czyli koniec.
To chyba
Czyli tak uważasz,
Jesteś
koniec.
że tak jest.
pewien? Jesteś pewien, Bolo?
<laughs> Ja jestem palion.
Ja...
<laughs> Ale cię wrobiłem!
A ja jestem Leon!
Ale go wrobiłem! Jestem
Wykował!
Tak!
królem wrabiania ludzi! Ja cię kręcę!
Wykował. Nie.
Bolo, nie wierzę w to. W ostatnim momencie, jaki zwrot akcji!
Nie.
Na początek było palion, palion, palion cały czas. A następnie był Leon!
Bolo, ty buraku.
I ja mówię, haha, kurde, nie wierzę w to.
Nie wierzę. Nie wierzę.
Wiecie, w jakim szoku byłem, jak zrobiłem ten parkour?
I teraz... Dobra,
<laughs> Dlatego się nie
No.
teraz
odzywałeś.
kto jeszcze nie odgadywał?
Ja nie byłem.
Olo.
Okej, to zamieniamy się w Lajonka, dawajcie, wszyscy w
O.
Olo Games.
Lajonka się zamieniamy w tym momencie. No dobrze, jesteśmy w więzieniu, w takim razie Olek musi znaleźć prawdziwego Lajonka, no i w sumie prawdziwych wszystkich.
Dobra. Biorę tego.
No, co mamy biznes?
I powiedz mi, co mam w ręce.
Później.
Co mam w ręce?
Mleko.
Kamień.
Patyk.
Kamień.
Okej, okej. To super kłamcy, bo nic nie miałem w ręce akurat. I co teraz?
<laughs>
Ja? Wracaj tu, wracaj tu, wracaj tu, wracaj tu.
Nie, nie, niebieski.
No stój tu!
Zostaw mnie, zostaw mnie!
Ej, zostaw, zostaw!
No buraku śmie... No kurde, zaraz ci kopę dam.
Zostaw mnie.
Ale mnie wkurzasz!
Zostaw!
No ej, no nie ma czegoś takiego, że wy mi uciekacie!
I zagramy w piłkę, zagrajmy w piłkę.
No dobra, stoję!
Ty, tu i ty to jesteś palion.
O. Ja będę z lajonkiem.
Dobra, jestem palion.
Dobra.
Ja jestem bolą.
No ty buraku. No stań!
O nie, piłka!
No stań!
Piłka wam wpadła, buraki.
<laughs>
Ty!
I Leon po nią.
Ty! No kurde! Stać!
O, jaki zdenerwowany! Jaki zdenerwowany.
Ty, buraku, jesteś lajonkiem.
No.
Ten tu! Wypadł ten po lewej!
Nie jestem, nie jestem.
Ten z piłką wypadł! Ty, lajonek!
To nie ja. Dobra.
No to odsuń się gdzieś tam na bok, lajonek.
Jestem lajonkiem, dobra.
Bolo, przestań trollować, bo Bolo to jesteś tu. A tamten ostatni, co został, to jest Leon.
<laughs> Nie mogę.
I koniec.
Który to Leon?
No ten, co ostatni został wybrany.
A gdzie?
No nie wiem, ale ja was nienawidzę!
<laughs>
Po co się ruszasz, baranie? Ty, Lajonek, idziesz tam! No Lajon...
Lajonek, słyszysz?
No ty! No on ma, nie wiem. Za mną! Tu!
Lejonek się nie odzywa.
Lajonek!
Myślałem, że podłożycie mi jakiś głos, dlatego się nie ruszałem.
Bolo! Który tu był pierwszy, którego tu dałem? Niech podskoczy.
Ja.
Bolo.
To ja.
Okej, to ty jesteś Leon. I się odmieniać teraz.
Dobra.
Ale mnie wkurzyliście!
No mnie odgadłeś na początku.
Wiedziałem, każdego odgadłem!
Odgadłeś.
No co?
Ale mnie wkurzyliście!
Jakim
Jak?
Nie,
cudem?
Jak?
nie.
Tak, odgadł wszystkich.
Tak? Każdego?
Ale mnie
Jakim cudem?
No,
zdenerwowaliście.
Jakim cudem?
nie wiem.
Jakim cudem?
Palca miał.
No bo tutaj jak powiedziałem, żeby osoba, która powiedziała, co mam w ręce, to wszyscy coś wymienili oprócz ciebie.
No. Powiedziałem kamień.
Serio? To nie usłyszałem.
Też powiedziałem kamień.
Ja nie mogę!
<laughs> A...
Nie wierzę w to. Czyli ty masz farta po prostu.
<laughs> No to miałem farta.
Dobra, to ja idę. Ej, guzik! Sorry, teraz wy się zamieniacie wszyscy w Leony. No oprócz Leonka wiadomo. Tym razem jesteśmy w szkole. Mhm, w klasie. Dobra, w takim razie... Co wy robicie?
Patrz.
Dobra, Leonek, jak myślisz?
I...
Ty, dobra,
<laughs>
czekaj. Który to był Leonek? Który to był ten i...
Ten tu.
Ten? To jest na pewno Olek, on to zrobił zbyt idealnie. Zbyt idealnie powiedział te i... Więc to jest Olek, ty już wyjdź z klasy. Zapamiętaj swoją... Ała! Dobra, na 100%. On po prostu widziałeś to? Te naciąganie tej granata było zbyt idealne
Ta.
<laughs> Ale jak jest głupi.
wręcz. Dobra.
Ciężko to było zgrać.
Dobra, jeśli będziecie słuchać, są lekcje, jakbyście nie widzieli.
Tak, ten. Co robimy?
No właśnie, zaraz przesłuchanie.
Matematyka, matematyka.
Pum, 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 pum.
Bolo, chodź do odpowiedzi.
No.
Czemu?
Chodź.
A które to bola?
Chodź, Bolo, do odpowiedzi.
Idę.
Okej. Dobra, No nie, no chyba wiem, to chyba zbyt łatwe było.
Ej, a co jakbym go tak z gaśnicy walnął teraz?
Ten
<laughs>
z gaśnicą to jest Leon, a to jest Bolo.
Też bym tak obstawiał, że z gaśnicą jest Leon.
Ale Freeza dostał.
To nie ja.
Jak nie?
Udowodnię to.
No dawaj. <laughs> No to jesteś ty, Bolo!
To nie ja.
To jesteś ty!
Ja tak się zachowuję.
Mieszanie!
Nie, no jest, no odgadłem pewnie, odgadłem.
Jezu. Jezu, no kurde, no zgadłeś, no.
To jesteś ty, Leon? No już koniec rundy jest.
No zgadłeś,
Który? No
No i
no.
nie zgadłeś, no nie
Olek...
Jak?
Nie zgadłeś.
zgadłeś.
I Olek, o ja nie wiem, Olek jest tak głupi, wiecie co on zrobił?
Co?
Wziął
Co?
Co?
granat i on takie coś, dajcie mi ten granat.
Czekaj, no.
Olek, daj mi go. Kurde, zimno mi.
Ale ja go nie mam.
Palion.
Nie, daj go.
<laughs>
Co?
Oszukali!
Co?
A, nie zgadłeś.
Oszukali!
Jakim cudem ty wydałeś dźwięk?
Zabrał się! Zabrał się!
Jakim cudem wydałeś dźwięk naciąganie granatu?
No nie wiem, jak to się zgrało, ale się zgrało.
No.
Dobra, to jest niemożliwe, nie?
Nie.
To jest niemożliwe.
No.
Ale niemożliwa runda.
To jest nie... Ej, ale mam pomysł na rundę ostateczną!
No.
Ja nie mogę. Dobra. Giga, mam pomysł, okej.
No.
Wszyscy przebrali się już w postacie, więc zobaczymy, kto kim jest tak naprawdę. I... Okej, dobra, tu jakieś dziwne postacie nagle.
Ej, ale bleki.
Co tu się dzieje? Czemu są jakieś dziwne postacie? Dobra, każdy niech zgaduje po kolei.
Ej.
Ale że każdy, każdy?
Aha, w sumie ciężko zgadywać tak po kolei.
Ale piękna
No to...
Dobra, jak myślicie, kto jest Wixą?
dziewczyna. Cześć, piękna blondyneczko.
Ja bym
Mi się wydaje, że to jest
Czy jest
obstawiał Olka.
Bolo.
Ja bym obstawiał
Bolo prędzej.
Olek jest
Olka.
Nie, Bolo.
Wixą, ale on jest tym, jak mu tam, tym Bobem.
Bobem.
Co?
Nie, ja bym powiedział, że Leon jest Leonkiem.
Nie.
A nie.
Nie!
Nie, Leon jest Bobem.
Palion jest Lajonkiem, a Bolo jest Bobem.
Leon jest Bobem. Nie, nie, Olek jest Wixą, Leon jest Bobem, Bolo jest Lajonkiem.
Bolo jest Wiksą!
Nie, Bolo jest Lajonkiem, Lajonek jest Lajonkiem i Palion jest Bolem.
No nie.
Ej.
Nie, bo stary, jak ty opowiadasz to wszystko, to się tak ruszasz.
<laughs>
<laughs>
No dobra, no i co?
Kto zgaduje, kto zgaduje?
Bolo jest... Dobra, mogę powiedzieć swoje?
Ja mogę zgadnąć ja?
No dawaj.
Dobra, to teraz tak. Palion jest Wixą,
<laughs> Leon jest Bobem, Leon jest Bobem.
Bolo jest Bolem, a Olek jest Lionkiem.
A ty kim?
No a ja nie, no a ja jestem Bobem. <laughs>
<laughs> Wiadomo. No dobra, pojawmy się teraz.
Dobra.
Każdy niech da swojego skina.
Dobra.
Dobra.
Zgadłem.
To jest Leon?
Nie, nie, czekaj, to nie jest Leon.
Nie, to jest Olek.
Bolo.
No to zgadłem wszystkich.
Aha.
No nie.
Bo ja jestem Palionem, tylko nie mam jak się teraz...
No, wiedziałem.
Co? Olek był Wixą?
No tak!
To było pewne!
No byłem Wiksą!
Ej!
No było P.
Barany!
<laughs> Czemu ty, co to za skin w ogóle wziąłeś?
Palion wygrał.
Tak, bolo, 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 bolo!